Bo z jednej strony jest to wybitnie proste, a z drugiej strony wybitnie skomplikowane. Masz bardzo krótką ścieżkę komunikacji do osoby decyzyjnej u nas w firmie. Jeżeli planujesz stworzyć portal za kwotę X, to na jego marketing będziesz musiał przeznaczyć kwotę 2 lub 3 razy X. Skąd użytkownicy mają o Twoim portalu wiedzieć? Kurczę, no wstawię dwa linki na social mediach, napiszę tam jakiegoś posta, może z dwa artykuły sponsorowane i wszystko się samo rozhula. Duża część tego przygotowanego potencjału jest przepalana poprzez formę prezentacji. Jakość jest dla nas na pierwszym miejscu. Natomiast to, od czego chciałem... Natomiast rozgadałem się. Cześć! Dzisiaj, w poniedziałek, chciałem Wam trochę powiedzieć, zasugerować, w jaki sposób, moim zdaniem, należy podchodzić do tworzenia stron internetowych w momencie, kiedy chcecie ją komukolwiek zlecić, albo nawet zrobić ją samemu, bo są takie kreatory, które umożliwiają samodzielne tworzenie stron internetowych i o nich będzie w jednym z kolejnych filmów, ale tych studyjnych, pełnometrażowych, nazwijmy to w ten sposób. A dzisiaj chciałem się bardziej skupić na tym, jak podchodzić do konstrukcji strony, do tworzenia treści na stronę, bo z jednej strony jest to wybitnie proste, a z drugiej strony wybitnie skomplikowane. Najważniejsze, co musi Wam przyświecać i z czego musicie sobie w 100% zdawać sprawę. Strona internetowa, Wasza strona internetowa nie jest dla Was. Ona Wam się nie musi podobać. Ona nie musi być dla Was idealna. Ważne, żeby była idealna i podobała się Waszym klientom, chociaż tutaj są zdania podzielne. Niektórzy mówią, że nawet klientom strona internetowa się nie musi podobać, natomiast powinna wyglądać tak, żeby klient ją zapamiętał. Staramy się robić tak, aby strony internetowe jednocześnie się podobały klientom i jednocześnie były funkcjonalne i jednocześnie je zapamiętywali. Natomiast takie skrajne podejście też jestem w stanie zrozumieć. Ale w związku z tym, że to my dbamy o projekt strony internetowej, o jej wygląd, z Waszej strony najczęściej będzie potrzeba uzupełnienia treści, wskazania cech kluczowych Waszego przedsięwzięcia, Waszej usługi, Waszej firmy, czym wyróżnia się. I w tym aspekcie powinno być 100% Waszego zaangażowania w takie bardzo merytoryczne przygotowanie się, kim są moi klienci, w jaki sposób kupują, co ich przekonuje do współpracy ze mną. I macie już odpowiedzi na te pytania, to należy je przedstawić w taki sposób, aby odpowiadały klientowi i co z tego on będzie miał. Czyli my jesteśmy software house'em i każdy z naszych projektów jest prowadzony przez minimum jednego ze współwłaścicieli. W związku z tym masz bardzo krótką ścieżkę komunikacji do osoby decyzyjnej u nas w firmie. Takie przedstawienie sprawy jasno wyjaśnia użytkownikowi, który jest pierwszy raz na waszej stronie, który chce z waszych usług pierwszy raz skorzystać, jakie tak naprawdę otrzyma korzyści, jakie tak naprawdę otrzyma profity ze współpracy z wami. Drugim elementem, na który chciałbym zwrócić waszą uwagę, to jest kwestia komunikacji z użytkownikami, czyli odpowiadania w formie tekstowej, pisanej, czyli takiej indeksowanej pod Google'a, czyli zgodnej z SEO, Odpowiadanie na najczęściej zadawane przez klientów pytania, tak żeby klient nie musiał do Was albo dzwonić, albo pisać, albo prosić o ofertę, o wycenę, dowiadywać się, jakiej technologii używacie. Klienci coraz mniej chętniej korzystają z takiego bezpośredniego kontaktu telefonicznego czy mailowego, wolą sami się doedukować, wyczytać na Waszej stronie, czym się zajmujecie, jakie macie podejście, czy to podejście im odpowiada i jeżeli tak, to wtedy się z Wami będą kontaktować. W związku z tym warto tworzyć teksty, które opisują to, co robicie i w jaki sposób robicie. No i ostatnim aspektem jest oczywiście to, że odpowiadając na najczęstsze pytania, jakie mają wasi klienci albo w internecie i szukają odpowiedzi na forach, albo z jakimi się zgłaszają do Was, przygotowanie odpowiedzi na waszej stronie internetowej z jednej strony nie będzie wymuszało właśnie od strony klienta tego kontaktu, na który być może nie ma ochoty, przedstawi Was jako osoby kompetentne, które znają się na tym, co robią, w jaki sposób to wykonują, a niejednokrotnie będzie sytuacja taka, gdzie zamiast poświęcać kolejny raz 10, 15, 20 minut na tłumaczenie klientowi, na czym coś polega i tłumaczenie tego samemu każdemu kolejnemu klientowi, oszczędzacie Wasz czas, ponieważ klient znajdzie odpowiedzi na nurtujące go pytania na Waszej stronie internetu. Jeżeli to wszystko ubierzecie w odpowiednie słowa kluczowe związane z SEO, z pozycjonowaniem, z tym, jakich klientów chcecie pozyskiwać, skąd ich chcecie pozyskiwać, sukces macie niemal gwarantowany. Tyle z dzisiejszego poniedziałkowego zimnego dnia i jesteśmy w kontakcie jutro. Cześć, we wtorek. Dzisiaj chciałem się z Wami podzielić w sumie takim moim spostrzeżeniem, obserwacją, nie wiem, nazwijcie to jak chcecie, nawet zaleceniem biznesowym, bo ogólnie ostatnimi dniami, tygodniami wpada do mnie całkiem sporo zapytań odnośnie różnego rodzaju marketplace'ów i to nie zawsze marketplace'ów produktowych, albo może nawet przesadnie to nazywam marketplace'ami. Otrzymuję dużo zapytań co do portali, które mają łączyć z jednej strony użytkowników, którzy coś chcą wystawić i to jakby produkt, ogłoszenie, cokolwiek innego, a z drugiej strony oczywiście tych, którzy mieliby z danego ogłoszenia, z danego produktu skorzystać. I ogólnie mówiąc, realizujemy tego typu portale, a nawet jest to jedna z naszych specjalizacji, jeżeli chodzi o oferowane usługi. I ogólnie rozstrzał cenowy przy tego typu aplikacjach internetowych jest bardzo duży, bo najprostsze portale na zasadzie ogłoszeniówki i moderacji tych ogłoszeń można przygotować już w budżecie, nie wiem, 40-60 tysięcy, a największe, najbardziej rozbudowane platformy, gdzie należy wziąć pod uwagę kwestię wysyłki na listach przewozowych, kurierskich, integracji z metodami płatności, jakiegoś ERP-a, który będzie pilnował, albo stanów magazynowych, ewentualnie, który będzie pilnował rozliczeń między firmami i całej automatyzacji do tego zrobiony. No i oczywiście kwestia naliczenia prowizji, bo wiadomo, że taki portal też na czymś musi zarabiać. No to budżety tego typu portali wchodzą na poziom 300-400 tysięcy. Natomiast przechodząc do mojej rekomendacji, obserwacji, jeżeli chcecie taki portal stworzyć, to koszt inwestycji w samą aplikację to jest jedno. Natomiast dużo bardziej powinniście wziąć pod uwagę, w jaki sposób prowadzić marketing tego portalu, w jaki sposób się użytkownicy o nim dowiedzą, bo z takich zaufanych źródeł, gdzie ufam osobom, które mają jakiś pomysł i znają się na marketingu i na budżetowaniu tego rodzaju inwestycji, wyciągam jeden prosty wniosek. Jeżeli planujesz stworzyć portal za kwotę X, to na jego marketing będziesz musiał przeznaczyć kwotę 2 lub 3 razy X. No i w sumie do tego to się sprowadza, że często ludzie uważają, że ok, zrobimy portal i będę na nim zarabiał. No i tutaj wtedy się spotykają z bardzo taką twardą rzeczywistością na zasadzie, skąd użytkownicy mają o Twoim portalu wiedzieć, w jaki sposób mają być prowadzone reklamy na tym portalu, jak będą wyglądały akcje i kampanie marketingowe. No i wtedy się okazuje, że wszystko się sypie, ponieważ sam model biznesowy zakładał, że kurczę, no wstawię dwa linki na social mediach, napiszę tam jakiegoś posta, może z dwa artykuły sponsorowane i wszystko się samo rozhula. Ja wiem, że tak nie będzie i przestrzegam Was, żebyście też nie zakładali, że tak będzie. Też musicie być przygotowani, jak chcecie pozyskiwać klientów, kto będzie Waszym klientem, no i mieć taką ogólną wiedzę odnośnie procesu sprzedaży i modelu sprzedaży, jaki chcecie wdrożyć. Dzisiaj tylko tyle, albo aż tyle. Widzimy się jutro, czyli w środę. Cześć, w środę. Dzisiaj mam jedynie przemyślenia wewnętrzne, ponieważ nie podoba mi się jeden z procesów, jeżeli chodzi o obsługę klientów, a mianowicie jest to kwestia związana z hostingiem, z instalowaniem stron na serwerze, ponieważ bardzo często klienci mają różne hostingi, mają różne umowy serwerowe. W związku z tym my nie do końca zawsze wiemy, czego się po danym hostingu spodziewać. Czy na danym serwerze będzie tylko nasza strona, nasza aplikacja, czy na serwerze są już jakieś bazy danych potworzone, które mają wpływ na przykład na to, że ten serwer zamula i jest w jakiś tam sposób niewydajny, na co my już nie mamy wpływu naszą aplikacją. I zastanawiam się, w jaki sposób komunikować, w jaki sposób podchodzić do właśnie stricte kwestii serwerowych, gdzie z jednej strony klient podając tam parametr serwera, ok, on jest ok, natomiast później się okazuje, że no tak, ale on potem służy jeszcze jako FTP, jako coś tam dodatkowe ma funkcję, no i się okazuje, że z tych parametrów serwera, które były ok, no to tak naprawdę one są współdzielone pomiędzy trzema serwisami, nie? I wtedy już nie są ok. No i w jaki sposób tutaj to dogrywać z klientami, tak żeby komunikacyjnie wszystko było maksymalnie czytelne i przejrzyste. A dodatkowo, co my w takich przypadkach powinniśmy robić, jak daleko wchodzić w kompetencje, nie wiem, czy klienta, czy administratora serwera, w którym my nie jesteśmy, natomiast no jakby z racji pełnionych funkcji coś tam potrafimy, albo z drugiej strony, czy po prostu być może komunikować to, że słuchajcie, macie taki serwer i albo wy przeprocesujecie zmianę tam jakichś parametrów, zmianę konfiguracji serwera poprzez hosting, poprzez jakąś tam obsługę, czy ewentualnie my to mamy zrobić, ale to na przykład będzie zlecenie dodatkowo płatne, tak? Bo o ile podstawowa konfiguracja, instalacja hostingu to zawsze dotychczas u nas była w cenie, no o tyle czasami te hostingi potrafią naprawdę być bardzo, bardzo dziwne, no i wtedy już zamiast poświęcić 2-3 godziny na odpalenie konfiguracji, domeny, subdomeny, odpalenie strony czy serwisu, okazuje się, że sama rozmowa z administratorem, z właścicielem hostingu, potem z kimś, kto ma do tego dostępy i tak dalej, już samo to zajmuje 4 godziny, które w ogóle nie były wzięte przy realizacji projektu pod uwagę, no bo teoretycznie no, serwer będzie, to poprosimy dostępy, ok, to przyślę. No i tutaj się wtedy zaczynają robić schody. I myślę teraz w sumie, jak to zrobić, żeby obie strony były zadowolone z realizacji. No i myślę teraz, jak to poukładać, żeby tutaj nie było jakichś fuck-upów ani komunikacyjnych, ani technicznych, a z drugiej strony, jak to zoptymalizować, żeby no, nie przepalać czasu naszych deweloperów na coś, na co się tak naprawdę nie umawialiśmy, a że z racji kompetencji potrafimy się pewnym tematem zająć, to nie znaczy, że powinniśmy być może to robić, albo powinniśmy dodatkowo pobierać za to wynagrodzenie. Nie wiem i niestety się nie domyślam, ale spędza mi to sen z powiek dzisiejszego dnia. To tyle ze środy, widzimy się w czwartek. Witajcie w czwartek. Dzisiaj dwa słowa o projektach graficznych, a właściwie dwa spojrzenia na kwestie związane z projektami graficznymi. Po pierwsze, najważniejsza chyba rzecz, jaka kiedykolwiek powinna być w głowie każdego, kto zleca wykonanie strony internetowej. Strona internetowa i projekty graficzne nie są dla Ciebie. Strona internetowa, która powstanie, a projekty graficzne, które przedstawiamy, są dla Twoich klientów. W związku z tym to, czy Tobie się coś podoba i jakie wodotryski byś na stronie chciał mieć, to jest rzecz wtórna. Najistotniejsze jest to, co z tego będą mieli Twoi klienci. Jeżeli postawisz na środku swojej strony fontannę, jaką z tego korzyść będą mieli Twoi klienci? Najczęściej klient, wchodząc na stronę internetową, trafia na nią dlatego, że albo dałeś mu ją na wizytówce, albo znalazł Cię w internecie. Jeżeli znalazł Cię w internecie, to najczęściej nie wpisując nazwę Twojej firmy, bo skoro wpisuje nazwę Twojej firmy, to z dużym prawdopodobieństwem już Cię zna, więc wpisze po prostu adres Twojej strony internetowej, tylko klient trafia do Ciebie poprzez wyszukiwarkę Google'a, wpisując swój problem albo chęć załatwienia czegoś. I poprzez to trafia na Twoją stronę internetową i dopiero wtedy Ciebie poznaje. Więc posługując się trochę takim internetowym memem, jeżeli klient szuka informacji, jak ugotować ziemniaki, a wchodzi na swoją stronę i pierwsze co to widzi, że ziemniak to warzywo, które zostało sprowadzone do Europy w takim i takim wieku, Jak myślisz, jak długo na Twojej stronie zostanie? Jeżeli klienci czegoś szukają, należy im to dać. Od razu, najszybciej i możliwie bezpośrednio. W kolejnym kroku, jeżeli klient poszukuje czegoś więcej niż informacji, którą uzyskał, to powinny być odpowiednie zachęty do kontaktu lub zapraszające do spotkania w biurze czy do jakiegoś punktu stacjonarnego, sklepowego, a nie odwrotnie. Jest to bardzo częste podejście, które staramy się w miarę możliwości klientom odradzać, natomiast doradzać, w jaki sposób zaprojektować ten ruch tak, żeby był jak najbardziej prokliencki, no bo wtedy to wiemy, że działa najlepiej i procentuje. A drugim aspektem, który będziemy starali się wprowadzić w najbliższych miesiącach, tygodniach, zobaczymy jak to wyjdzie, jest to kwestia wprowadzania klienta w projekt graficzny. Czyli chcielibyśmy, żeby proces wyglądał w ten sposób, że projekt graficzny lub oferta jest przygotowywana, następnie jest umawiane spotkanie, na którym przechodzimy przez cały projekt graficzny, opowiadamy o nim, w jaki sposób on będzie wyglądał po zakodowaniu, jakie będą animacje dodane, co się będzie działo z górną belką, w jaki sposób będzie się zachowywało tło. I dopiero po zakończeniu takiego spotkania, na zasadzie dosłownie w ciągu 10-15 minut, będzie przesyłany projekt graficzny tak, aby klient zarówno to, co usłyszał oraz to, co dostał w formie elektronicznej, mógł po prostu ze sobą zestawić i miał po tym ślad. Mamy nadzieję, że takie przedstawienie ofert spowoduje, że klienci będą bardziej rozumieli zamysł projektanta, grafika UX-a, będą wiedzieli, z czego dane elementy wynikają i że nie są one wyssane z palca, tylko najczęściej wynikają z tego, że użytkownicy strony poruszają się w taki, a nie inny sposób, że poszukują takich, a nie innych elementów. W związku z tym zakładamy, że takie przedstawienie zarówno projektu graficznego, jak i oferty będzie skutkowało lepszym zrozumieniem całego zamysłu, całej koncepcji, nad którą spędzamy po kilkadziesiąt godzin, żeby ją przygotować. Wydaje mi się, że duża część tego przygotowanego potencjału jest przepalana poprzez formę prezentacji. Dajcie znać, co o tym myślicie, a ja Was zostawiam już ten deszczowy czwartek w spokoju i słyszymy się jak zawsze jutro. Dzień dobry Państwu w ciemny piątek, ponieważ jest godzina prawie 17, a my dopiero skończyliśmy nasze cotygodniowe obrady zarządu. Wcześniejszą część dnia poświęciłem na kwestie związane z montażem filmu, który będzie w niedzielę. Postwierdziłem, że fajnie byłoby mieć w końcu jakiś weekend chociaż półwolny od pracy, więc z 4 godzin montażu, które zazwyczaj mi to w sobotę zajmuje, 2 spędziłem dzisiaj, więc będę miał już dzisiaj wieczorem albo jutro Tylko dwie do odrobienia, żeby przygotować dla Was film na YouTube'a. A co ciekawego w PixLabie słychać? Ogólnie rzecz biorąc, usprawnienia, usprawnienia i jeszcze raz usprawnienia. Wszystko to, o czym Wam do tej pory opowiadałem, czyli kwestie związane z testami, z monitorowaniem stron, z przygotowywaniem screenów po wrzutce, jak system wyglądał przed, a jak wygląda po, czy wszystko się poprawnie wczytało, czy elementy, które miały dojść, pojawiły się na stronie i tak dalej. Są w trakcie przygotowania, więc sprawdziliśmy, jak to aktualnie wygląda i pomału będziemy je już wdrażać i udostępniać dla wybranych klientów. To, czym mogę się z Wami podzielić, jeżeli chodzi o kwestię ustaleń albo rozmów, które dzisiaj prowadziliśmy, to sporą część czasu poświęciliśmy sobie na przygotowaniu komunikacji, co nasi klienci otrzymują od nas w abonamencie. Dla nas jest to oczywiste. Jeżeli klient ma podpisaną umowę serwisową, to w tej umowie serwisowej zobowiązujemy się na przykład do takich rzeczy jak czas reakcji na awarię krytyczną, niekrytyczną. Co jest awarią krytyczną jest również określone, a co nie jest. Bo to, że w zgłoszeniach pojawia się hasło awaria, no to wiadomo, awaria awarii nierówna. Czym innym jest, jeżeli źle się skaluje jakiś obrazek, błędnie się wyświetla na stronie internetowej, a co innego jest, jak klienci dużego sklepu internetowego nie mogą złożyć zamówienia albo opłacić zamówienia. No to są dwa różne typy, już nie wspomnę o tym, że serwis po prostu nie działa. Ale jeżeli już się tak zdarzy, to nasi klienci wiedzą, że w takich przypadkach nie mają składać zgłoszenia, tylko po prostu łapać za telefon i do nas dzwonić, bo w ten sposób jesteśmy w stanie zareagować najszybciej. No i teraz cały widz polega na tym, że w ramach naszych usług, w momencie, kiedy obejmujemy system administracją, obejmujemy go umową serwisową, to czasy SLA to jest tylko jedna z bardzo wielu zmiennych, które tak naprawdę robimy, a ich nie komunikujemy. A w związku z tym, że dla naszych klientów robimy więcej niż jesteśmy do tego zobowiązani, pracujemy aktualnie nad tym, żeby to jakoś wyszczególnić i również uświadomić klientów, że tak naprawdę nie jest to tylko umowa serwisowa i kwestia związana z tym, że jak system czy serwis przestanie działać, to my coś tam zrobimy, tylko że w ramach tej opłaty administracyjnej i umowy serwisowej jest bardzo wiele składowych, z których klienci sobie czasami nie zdają sprawy, że my takie usługi dla nich świadczymy. Stwierdziliśmy, że kolejnym krokiem pogłębiania relacji i również pokazywania, z czym się nasza praca wiąże, będzie to, aby zakres tych dodatkowych przywilejów dla klientów był również jasno komunikowany, czy to w postaci landing page'a na naszej stronie internetowej, czy był to jakiś dodatek do umowy albo oferty na administrację, czy na realizację jakiegoś systemu, tak żeby klient wiedział, że dostaje od nas w pakiecie bardzo dużo dodatkowych usług. Dodatkowo stwierdziliśmy, że checklisty, które wprowadziliśmy w ciągu ostatnich kilku miesięcy, Zastosujemy również do stron, które już są dawno zrealizowane, dawno rozliczone. Natomiast chcielibyśmy, żeby były one nieskazitelne i pod względem jakości, no i również świadczyły o naszym jeszcze większym profesjonalizmie, żeby to nie dotyczyło tylko przyszłych klientów, ale tych, z którymi już współpracę w sumie mamy zrealizowaną, rozliczoną. Natomiast chcemy, żeby był to taki mały, być może nawet dla nich niezauważalny gest tego, że jakość jest dla nas na pierwszym miejscu. Tyle z tego ciemnego już piątku i widzimy się w poniedziałek. Miłej niedzieli, jeżeli to oglądacie w niedzielę lub poniedziałek. Jeżeli oglądacie to w poniedziałek. Trzymajcie się. Cześć.